Cesarzowa kaliskich ulic znana była z możliwości doświadczenia wszelkiego rodzaju uciech i to zarówno tych duchowych, jak i cielesnych. Kiedy Adam Schindele w drugiej połowie XIX wieku otwierał swój letni ogródek, nawet w najśmielszych snach nie przypuszczał, że z czasem stanie się on jednym z najbardziej znanych miejsc w Kaliszu. A wszystko za sprawą rodziny Wypiszczyków, która przejęła przybytek i dokładała wszelkich starań, by oferował oprócz kuchni i piwniczki zaopatrzonej w trunki rozmaitą rozrywkę. Z licznie zamieszczanych na łamach ówczesnej prasy reklam wiemy, że w ogródku warszawskim występowali cyrkowi welocypedyści bracia Starley, śpiewaczka Antalfi, tancerka Miss Franconia, subretka Duda Dalen, sieroty Pepino, Karlica Eliza, niekompletnie ubrane szansonetki, a także wszelkiej maści kabarety oraz zespoły muzyczne. Ci mniej zasobniejsi wieczory spędzali w ogródku piwnym zwanym Małpim Gajem, kończąc zabawę w ożywczych nurtach Prosny. A skoro mowa o rzece, to zdarzało się i wcale nie rzadko, że jej wałami spacerowały krowy, kozy czy konie ku uciesze i zdziwieniu gości nocujących w pobliskich hotelach. W rejonie Folusza funkcjonowała menadżeria, w której można było zobaczyć dwugłowe cielęta, białe myszki, małpy oraz wilki. Z kolei bliżej mostu Kamiennego giełda, na której dokonywano mniej legalnych transakcji. W tej części alei swoje żądze mogli zaspokoić szukający towarzystwa pań. Ci mniej skorzy do kontaktów tête-à-tête biegli do The Royal Bio, gdzie po 22 wyświetlano filmy dla dorosłych. Ale tego było już za wiele. W końcu Kalisz to nie Paryż, jak grzmiała prasa. Na niezabudowanych placach, m.in. w rejonie dzisiejszego gmachu banku, swoje namioty chętnie rozbijały odwiedzające Kalisz cyrki. Największą popularnością cieszył się cyrk Devineya, oferujący oprócz atrakcyjnego programu także francuskie walki. Na śmiałków, chcących się w nich zmierzyć, czekała nagroda. Nie dziwi więc, że chętnych udowodnienia swojego męstwa, a przy tym zarobienia paru monet było wielu. Stawka wszak była wysoka. Sława, pieniądze i podziw pań. Ponoć wśród walczących w naszym mieście zapaśników był niejaki Zbyszko, a właściwie Jan Stanisław Cyganiewicz, mistrz świata we wrestlingu, uważany za najbogatszego sportowca drugiej RP. Bywało, że ktoś w ciemnej bramie dostał kilka kuksańców, innym razem jakiś nieszczęśnik wyskoczył z okna, jeszcze innym ktoś nago kąpał się w rzece. No cóż, miała aleja swoje jasne i ciemne strony.